No to tutaj widać, że nie pokazuje tych parametrów w porządku. Nie. Kupiłem w chińskim Allegro i on jest z takim przełącznikiem. Już nie funkcjonuje w pełni tak, jak powinien. I tutaj jeszcze mamy test od 0 do 100 km. Witam serdecznie na moim filmiku. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zamiast tego adaptera przez Bluetooth podpiąć kablem do gniazda OBD poprzez aplikację, aby usunąć błędy, zmodyfikować coś, cokolwiek zrobić, czy wypalić DPF-a. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób to podłączyć. Na poprzednim filmiku pokazuję, jak za pomocą tego adaptera wypalam DPF w ciągu około 15 km. Zapraszam do obejrzenia tego filmiku. I od razu chciałem powiedzieć, że ten adapter już nie spełnia swojej roli, jak pokazane jest na tamtym filmiku. Pokażę to też, co się stało, w jaki sposób on już nie funkcjonuje w pełni tak, jak powinien. Chcę też Wam pokazać, jak za pomocą tego kabla i tej przejściówki, to jest kabel OTG, ja go kupiłem jako ten kabel, parę groszy za niego zapłaciłem. Podpina się go do komórki. Ja akurat mam wejście jako typ C. No i wtedy możemy właśnie poprzez odpowiednie załączenie aplikacji bez już żadnych opóźnień, ponieważ na kablu to jest ważne, gdy robimy coś takiego, które wymaga uwagi i nie chcemy, żeby nam przerwało połączenie, na kablu jest to stabilne i precyzyjne. Dlatego przejdźmy teraz do samochodu, pokażę, jak to podpiąć, jak to podłączyć, jak skonfigurować to w aplikacji, aby to działało. Zapraszam. Jesteśmy w aucie, gdy będziemy chcieli podpiąć przez kabel. Jak to wygląda? Oczywiście łączymy ten kabel z tym kablem. Ja sobie to wepnę jako USB. Tą końcóweczkę wpinamy w komórkę. Ja zaraz Wam pokażę, ponieważ teraz mam drugą też kamerkę załączoną i nie wiem, czy mi się to uda fajnie połączyć. Ten kabel, jak widzicie, ja tutaj kupiłem w chińskim Allegro i on jest z takim przełącznikiem. Wyślę Wam nazwę tego kabla. Nie chcę wysyłać linka ze względu na to, że nie chcę żadnej tam reklamy robić, ale gdy go wklepiecie w Ali, to wtedy będziecie widzieć, że ten kabel, ja za niego dałem chyba około 60 zł. Gdy jest ta końcówka przełączona bliżej K, to wtedy działa ten kabel tak, jak powinien.
Mamy gniazdo, końcówka, wpinamy. On się zaświecił na czerwono, to teraz tego nie widać. Tą końcóweczkę wepnę w telefon i załączę aplikację. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Jesteśmy w telefonie. Tutaj jest aplikacja bimmertool. Ona też zmieniła nazwę. Wpinam się kablem. On automatycznie go wykrywa, więc dajemy OK. Jeśli chodzi o połączenie, to tutaj warto wejść. Ja mam ustawione w USB, zaawansowane, automatyczne dajemy, automatycznie i reszta opcji zostaje tak jak widać, więc daję połącz. OK. Połącz, połącz. Załączyło nam aplikację. Możemy włączyć live datę. Tu mamy do wyboru różne parametry, które nam się będą wyświetlać. Ja teraz odpalę samochód, bo wtedy będzie to dla nas bardziej czytelne. Auto idzie. I teraz tak, tu jeszcze mamy konfigurację. Dzięki temu możemy sobie skonfigurować, do góry listy przenieść lub na dół odpowiednie, tak jak tutaj widzicie, funkcje, które chcemy mieć widoczne. Im więcej ich będziemy mieć, tym bardziej to będzie zaśmiecone, dlatego już od każdego z nas zależy, w jaki sposób sobie skonfigurować ten wygląd po prostu tej aplikacji. Później, gdy wejdziemy w DPF, tu można załączyć ręcznie regenerację i wypalanie DPF-a. Włączamy ją w ten sposób, zaznaczamy ten błąd, który on się pojawia przy wypalaniu. Aplikacja automatycznie sobie z nim poradzi, dajemy OK i możemy w ten sposób wypalić DPF-a. Oczywiście musimy mieć spełnione odpowiednie warunki, o których mówię w poprzednim filmiku. I tutaj również można załączyć konfigurację i tak samo skonfigurować sobie pod swój typ i potrzeby to, co chcemy. Jeśli chodzi o live datę, powtarzają się te funkcje z DPF-em, one mogą się nawet nakładać na siebie, jak i również jeśli chodzi o aktualne i oczekiwane, tu też mamy różne parametry. Tak jak widzicie, one się zmieniają, jeśli chodzi o obroty, o doładowanie, o ciśnienie i tak dalej, wysterowanie. Tu widać wszystkie parametry na żywo. Też można sobie ją skonfigurować i tutaj również można, dlatego warto moim zdaniem poustawiać sobie w tych okienkach te funkcje, które chcemy, a nie wszystko naraz, bo dzięki temu mamy czytelne, tylko sobie przejdziemy do każdej z nich. Oczywiście mamy usterki, możemy tutaj zaznaczyć, odczytać i skasować, gdy nam jakieś wyskoczą. Później mamy test wtryskiwaczy. Tutaj ważne, żeby był silnik uruchomiony i gdy załączymy, wtedy wyjdą nam parametry naszych wtryskiwaczów, czy mamy je sprawne, czy nie. Dobrze, akumulator, napięcie, pojemność i czy jest zdrowy. W moim wypadku akurat nie pokazuje prądu. I tutaj jeszcze mamy test od 0 do 100 km. Gdy to załączymy, ruszymy, to wtedy nam mierzy czas, ile mamy do setki i tak dalej, aż do 180 nasze przyspieszenie, które jesteśmy w stanie uzyskać. No i jeszcze mamy funkcje serwisowe, w których możemy właśnie już bardziej głęboko i tak precyzyjnie, jak to jest nazwane serwisowo, wchodzić w pewne opcje, zmieniać, konfigurować. Tu już trzeba mieć wiedzę, tu już trzeba wiedzieć co, wiedzieć jak, żeby nic nie uszkodzić. I teraz tak, teraz jeśli chodzi o tą funkcję tego kabla, no to jeśli chodzi o jego funkcjonalność, oczywiście on nam tutaj w aucie jest fizycznie, pląta się. Można sobie go gdzieś dać w ten sposób, przez kierownicę przerzucić. Nie wiem, czy to widać na kamerce. Ale teraz chcę Wam pokazać, w jaki sposób jest ten adapter nie w pełni sprawny, jeśli chodzi w porównaniu do kabla, bo oczywiście inne adaptery, które są do tej aplikacji preferowane, które są proponowane, no i które szybko chodzą, precyzyjnie, kosztują około 150 zł, 100 zł, także jeśli komuś nie przeszkadza kabel, moim zdaniem jest lepiej mieć kabel, ponieważ wykonamy też precyzyjnie pewne prace, które na pewno nie zostaną nam przerwane, gdy mamy to połączone przez Bluetooth. A więc rozłączam się, rozłącz, wypinam ten kabel z gniazda, wpinam adapter przez Bluetooth i dajemy znowu połączenie, dajemy Bluetooth, OBD2, zaawansowane, jak widzicie zmieniło nam. Tutaj dajemy automatycznie, automatycznie, tak jest lepiej. Tu nic nie zmieniamy na dole, dajemy połącz, on nam rozpoznaje adapter i powinien się zaraz połączyć. Tak jest, połączył się. I teraz tak, gdy wejdziemy przez ten adapter, ten, który Wam pokazuję, w Live Data, no to tutaj widać, że nie pokazuje tych parametrów w porządku. Niby pisze odczyt OK, ale ich nie pokazuje prawidłowo. Gdy wejdziemy w DPF, te parametry w DPF-ie są pokazywane prawidłowo. Wszystko odczytuje prawidłowo. Tak jak mówiłem, nawet gdy skonfigurujemy w Live Data, to te parametry będą źle pokazywane, ale gdy je skonfigurujemy w DPF, to one są prawidłowo pokazywane. Dzięki temu, że aplikacja jest ulepszana i cały czas poprawiana, to ten adapter już nie funkcjonuje tak, jak powinien, ponieważ na początku on już spełniał swoją funkcję prawidłowo, ale gdy potrzebujemy tylko do wypalania DPF-a, nie potrzebujemy nic więcej w aplikacji zmieniać, nie potrzebujemy nic robić. Jeśli chodzi o kod usterek, usterki przez ten adapter też jesteśmy w stanie usunąć, ale nie zawsze jest prawidłowa komunikacja z komputerem, także różnie też może być przy usuwaniu usterek, jeśli chodzi o ten adapter. Zachęcałbym do tego, żeby albo kupić lepszy, albo przez kabel. Ja jeśli robię coś grubszego, to oczywiście wolę się połączyć przez kabel, ponieważ wtedy połączenie jest stabilne. To tyle, jeśli chodzi o tą aplikację. Chciałem Wam pokazać, w jaki sposób to zrobić, podłączając przez kabel, jak skonfigurować tą aplikację, aby ona właśnie przez ten kabel szła.
Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zachęcam do tego, żeby zasubskrybować, zalajkować, komentować. Zachęcam do tego, żeby oglądnąć mój poprzedni filmik, jeśli chodzi o wypalanie DPF-a w krótkim odcinku czasu, jak to zrobić. Bardzo dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do widzenia.